O ja pierniczę. Sie!
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Serdecznie.
Dzisiaj yy, spróbuj się nie zaśmiać. No kolejny, kolejna część. A co będzie karą, jak się zaśmiejemy?
Ała! <laughs>
Ten, kto się zaśmieje, na przykład powiedzmy, że tata się zaśmieje, przypinam mu trzy klamerki za jedno zaśmianie.
O! Yy, tak, w dowolne miejsce wybrane przez przeciwnika.
To oglądamy?
<clears throat> Moment, niech powagę złapie.
<laughs> Jo pierniczę.
<clears throat> Ale ten yy, śmiech głośny czy uśmiech?
W ogóle jakikolwiek. Jak, jak tak zrobisz.
No dobra, to ja nie mogę patrzeć na ciebie wtedy.
Czekaj. <laughs> Trzy klamerki.
<laughs> My chyba nie nagramy tego filmiku. No widzę jakichś futbolistów amerykańskich. No i już mnie to śmieszy.
Oh my god.
Ooh, watch out.
Not today.
No, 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 no! Oh my god! Oh my god, oh my god! This feels so weak. I don't feel safe! Oh my god, oh my god!
You're right. You're right.
What? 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 <laughs> You, you okay, Kitty?
No ja cię słyszę.
Nie, na pewno nie widziałem jakiegoś dźwięku.
No dobra. Ale ty byłeś pierwszy.
Nie! No co ty, razem!
Pierwszy! No dobra.
Razem się zaśmialiśmy.
Dobra.
<laughs> Ale ja nie mogę. Jak wywalił. Czekaj, kamerka się zepsuła, ty. Co ty zrobiłeś?
No nie no. Yy, głośniki wam pewnie popękały.
Co ty zrobiłeś? Boli!
No bo musi boleć, no.
Ty, kurde, no bez przesady. Trochę poprawię, bo...
No dobra, a gdzie masz tą z tego ucha?
<laughs> Wywaliłem w kosmos. Czemu jeszcze tobie muszę... Ty, krew mi leci z nosa. O wow! Jak to boli! Daj mi.
Nie boli. No właśnie, trzeba wybierać klamerki, które...
Wow!
O wow.
Jak mnie nos boli, chyba się poryczałem aż. Gdzie jest ta kamerka?
Ja też, ale...
Ty no.
O wow. No teraz to już mi nie jest do śmiechu. Joć się jak... Ale, ale ta w nosie to mi dokucza.
Trzyma się?
No dobra, jedziemy dalej. Kurde, czekaj, bo...
Minuta dwadzieścia.
Ja już płaczę.
Jak mnie boli.
No nikt mi nie powie, że tym razem Adam nie był pierwszy.
No co ja tak zrobiłem? No co ty?
Dobra.
Tak zrobię. Muszę oddychać.
Sio. Ale peszek.
W gówno?
Ja pierdyka.
O Jezu.
O kurde.
Ślina mi leci, ty.
A mnie nos boli. <laughs> Najbardziej mi dokucza ta w nosie.
Mi wszędzie.
I ta na oku, bo...
Oła.
Oła. Mm, musiało boleć.
No, swoją kamerę, nie?
Fajnie, fajny telefon miała.
Powiedzmy, że nie usłyszałem.
Co to było?
Nie wiem.
To mi się w ogóle nie chce śmiać, mnie tak boli wszystko.
Ja nie mogę łez wytrzeć przez tą klamerkę.
Ja słyszałem tatę!
Zatrzymuj. Zatrzymuj. Jedziemy z klamerkami.
O ja pierniczę. Jak mi się ława spociła, coś? Dobra.
No to ja za chwilę nie będę widział.
No właśnie wiem, dlatego tak przybiłem w wokół bardziej. No dobra, teraz ty mi dawaj. I dopływa krew w ogóle? Au!
<laughs> Zabiorę ci tą klamerkę.
Dobra. Ej, no nie ma zmiany miejsca!
No dobra.
No dawaj mi ją na nos.
No, no to ja mam tutaj. <laughs> Aha, dobra. A ty masz małą dziurkę w nosie, znaczy się.
No czekaj. Czekaj, ja sobie głębiej to wsadzę. O ty!
<laughs> Dlatego <laughs> zdjąłem.
Mówiłem?
Aha, no.
O ja pierniczę. Jest krew! O wow, jak to boli.
E, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jednej nie ma właśnie gdzieś. A ty, ale ześlizgują mi się z tego. Z ucha.
No jak się ześlizgują, to wrażenie chyba takie tylko masz. Dawaj tu to oko. <laughs>
Wow. Klamerka się rozwala. Dam radę? <laughs> Jest? Ile ja w ogóle ci przybiłem?
Ale śmieszne.
Dwie? Jeszcze jedna.
No powolisz, sześć ma być.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No teraz to już no, na pewno się zaśmieję.
No już tak boli wszystko. Cztery, dziewiętnaście.
Przejechał mu samochód?
Auć. Musiało boleć chyba.
Ale w ciuchach to może nie.
Chociaż to tą piankę ma.
Eee. Z playbacku. O! Koniec!
No i tym pięknym akcentem kończymy.
No czekaj, może sobie dopniemy jeszcze.
Nie no, muszę... Sorry.
No dobra.
Ła, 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 dobra. Dobra. Dobra, ten... Kończmy to, bo...
O, wow! Przywaliłem sobie w nos!
Po pierwsze to mi zaczyna odpadać, a po drugie to już wszystko mi zaczyna boleć. Także subik, łapka i komentarz bardzo mile widziane.
Jak, jak dobijecie do czterech tysięcy łapek, to jedziemy z kolejnym... <laughs> Jedziemy z kolejnym, spróbuj się nie zaśmiać. cztery tysiące łapek. Na razie.
To nie jest przyjemne, wierzcie mi.
O. Pa, pa!